Minął teraz. Nie wiem, kto tam był nawet. Więc nie wyświetla mi się. Okej, dzięki za piłę, stary. A nawet na początku, jak grałem te pierwsze mecze w tym trybie Zostań Gwiazdą, ja wtedy grałem w Wiśle Kraków, to... Um, to nawet nie wiedziałem, że można poprosić o te podanie, więc tak łaziłem i tak rzadko kiedy w ogóle dostawałem piłkę. O, dawaj teraz piłkę, świetna! Będzie szansa strzału, aj niestety obroniony. No i generalnie o to chodzi, nie? Żeby cały czas rozgrywać, a yy, kiedy nadarza się taka, taka okazja wbiegać w to pole karne i czekać na jakieś dośrodkowania. Okej. No panowie, dlaczego ja byłem za, poza polem karnym? Tego nie rozumiem. Mogłem wykorzystać swój wzrost. Okej, dzięki. Hmm. No nie, nie. Muszą mi się wystawić, nie będę ryzykować straty piłki. O, świetna teraz akcja. Kolejna, naprawdę ładna. Zakończona dobrym strzałem. Okej. O, świetnie, wygrałem piłkę w powietrzu. Aj, dało rady zagrać górną. No i tak to generalnie wygląda. Mam nadzieję, że będzie wam się podobać ee, ten lets play. Mam nadzieję, że to nie wyjdzie, e, nie wyjdzie z tego totalna kompromitacja, no bo tryb menadżerski okazał się wielkim. Okej, no strzelaj, gościu. Tryb menadżerski w FIFA okazał się wielkim sukcesem, że tak powiem. <laughs> Spierdalaj. <laughs> Okej. Pomagam swojemu koledze z drużyny. No, szkoda, że nie jestem wykonawcą tych yy, wolnych. Ale gdzieś tam może się... Strzelaj! No, niestety. O, widzieliście taki, taki celowniczek, o, Lewandowski. Taki celowniczek nad moją głową, no to to jest kiedy, kiedy mówię zawodnikowi, żeby strzelał. Może tak, może niekoniecznie. Um, sugeruję, żeby strzelił po prostu. Nie wiem, czy dostaje za to też jakieś punkty, jeśli strzeli celnie. Ale nieważne. Okej. No, już coraz lepiej jesteśmy zgrani z, z chłopakami z drużyny. Więc myślę, że lada moment powinienem tutaj zacząć asystować, strzelać bramki. Mam nadzieję, że kiedyś będę tutaj takim etatowym wykonawcą właśnie rzutów rożnych, rzutów wolnych.
Okej, graj, dzięki. No i teraz widzicie, on nie miał totalnie do kogo podać, więc się gubił. Starał się sam przejść, no ale sami rozumiecie. Okej, graj. Aj, świetna akcja, naprawdę. To mogło się zakończyć groźnym strzałem. Teraz mm, szkoda, że nie, nie udało się przejść z tą piłką. Gdy udało się ominąć tego obrońcę, to byłbym sam na sam z bramkarzem. Ale niestety nie nabrał się na to. Trzeba sobie troszkę tutaj zwrotność poprawić, bo widzę, że taki troszkę jest... Hmm, jakby to powiedzieć... No szybki już jest owszem dosyć. Nie powiem, ale jeśli chodzi o taką kontrolę nad piłką, taki dribbling, to już nieco gorzej. Więc to na pewno też przydałoby się poprawić, no ale tutaj czego by się nie, nie przydało poprawić, no. To spójrzmy, no tak, świetnie mi podał, naprawdę. I ja za to dostałem minusowe punkty, że on sobie podał tak, że to szkoda gadać nawet. No niestety, tak też bywa. Wiesz, w tej chwili no nie mówię, mam, mam z kim grać, ponieważ e, kiedy grałem w Wiśle, no to to wyglądało po prostu masakrycznie. Po jednym sezonie już byłem gwiazdą drużyny. Jeśli chodzi o umiejętności. Hmm. No, oczywiście pojechałem na mundial w R P A wtedy, więc myślę, że w tej chwili też jest duża szansa. Bardziej, że gram w Borussii Dortmund, więc... No, niestety nie miałem panowania nad sobą przez chwilę, ponieważ po podaniu, po podaniu takim klasycznym do nogi, to, mm, że tak powiem, przez chwilę nie mam władzy nad tym zawodnikiem. Okej, nie, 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 nie podaj. Aj, dupa. Niestety, przez chwilę byłem na dobrej pozycji, no ale on się nie spieszył z tym podaniem. <coughs> Okej. Podanie, oczywiście te podania długie są fenomenalne w tej grze. Szczęście ciągle zero do zera. No, come on, panowie. Niestety zjebali konkretnie. Może trzeba było <laughs> jednak w tym pucharze UEFA grać, no ale też tam miejmy to. Tak, graj. Już czternaście podań otrzymałem. Miejmy nadzieję, że uda się to zadanie wykonać. Okej, teraz biegnięcie na skrzydło. A nie, no nie jestem na, niestety dosyć szybki, żeby sobie pozwalać na takie akcje, ale to przyjdzie. Przyjdzie z czasem. Oj, moja ocena jest bardzo słaba. Trzeba by się z jakąś brameczkę strzelić. Okej. Podaj pod... Trzeba sobie te podania uzbierać. Okej, świetnie. Do tyłu.
No, ty Mendo, dawaj tą piłkę. No, osiemnaście, jeszcze dwa. Chociaż tyle sobie... Mm, chociaż tyle zrobię w tym meczu, że sobie to zadanie wykonam. Ej, dobrze. Okej. No, graj lewy. Czy no, kto to tam był? No, to takie średnio to podanie było, ale może tam dobiegnie. Już będę w polu karnym w tym czasie. Fuck, dobra. Świetnie. Bender. No, ja tam siebie nie widziałem przez chwilę, bo kamera w ogóle mnie nie pokazywała. Ale byłem w razie co na dobitkę. No, okej. Myślę, że... Aha, jeszcze to podanie sobie otrzymam od niego. I chyba już wykonam. Nie, jeszcze jedno. Dobra. Trzymaj. Zaraz oddaj piłkę. Dostanę z dziesięć punktów doświadczenia za to, to nie piechotą nie chodzą. dziesięć punktów. Oczywiście jest tutaj typowy... Świetnie, żeś podał, naprawdę fantastycznie. Jest typowy dla takich er pe gów e, system, że e, na początku awansuje się szybko, ale później coraz wolniej. Okej, świetnie, naprawdę to zagraliście panowie. Teraz, aj, niestety podanie mi nie wyszło prostopadłe, takie ryzykowne. Ale właśnie ja tu jestem od takich ryzykownych podań. No wślizgiem go, no. Od takich ryzykownych podań. Okej, dzięki. Hmm. No nic, zagramy do tyłu. No niestety. Xavi na pewno tak często do tyłu nie gra, no ale Xavi, do Xaviego to mi na razie daleko. <laughs> W ogóle widzieliście ten, no na pewno widzieliście finał Euro, no po prostu masakra. Jak dla mnie to jest starcie dwóch najlepszych drużyn, no po prostu <laughs> to była rzeź niewiniątek. Okej. No panowie, coś tam nie, nie kleją się te akcje. Brakuje tego ostatniego podania, no właśnie od tego ja jestem, ale... Okej, spróbujemy może teraz. Prostopadłe podanie, strzelaj! Aj, ale by była piękna asysta do Lewandowskiego. No, to podanie już było fajne. No, fuck, co ja robię? <laughs> Okej, no nic. Ja chciałem sam strzelić, a nie... Ale dobra. Olać to. Graj! Świetnie.
Nie wiem, dośrodkować, panie Lewandowski. A. No i koniec meczu jeden jeden, drugi remis, ale tutaj już udało nam się strzelić jakąś bramkę i miałem jedną dogodną sytuację, jedną dogodną sytuację do zdobycia asysty, więc jest coraz lepiej. Sporo strzałów oddaliśmy. Nieźle. O, zadanie drużyny też udało się spełnić, tylko sześć i dwa, e, ocena, ale zobaczcie, ile dostałem punktów. Aha, a ta korona tutaj to są dodatkowe punkty za, e, bycie najlepszym piłkarzem w meczu. Tam dostaje się, nie wiem ile ich, z pięćdziesiąt chyba, bo sporo. No jak na razie n-, ani razu nie byłem man of the match. Kicker, za wszelką cenę, Polska, coś tam, Lupkurc, konkurencje, Murawski, Roger, Majewski, Bandrowski czy Polański. No, niestety, będzie ciężko. No i Bundesliga, druga kolejka. Jak widzicie, mój pasek doświadczenia już rośnie, zostało tylko osiemdziesiąt trzy punkty i będę miał kolejne punkty do rozdania. Gramy oczywiście. Nie mamy tutaj praktycznie nic do roboty. czterdzieści procent skuteczności podań, no to się da zrobić. Yy... Cztery strzały lub więcej na bramkę. No myślę, że to jest yy, do wykonania, <laughs> absolutnie. Perisic, nasza gwiazda drużyny. Okej, piękny stadion. I wychodzimy. Chcę siebie zobaczyć. To nie jestem ja. Ua. No dobra, mniejsza o to. Okej, czyli wydaje mi się, że w reprezentacji gramy takim standardowym cztery cztery dwa, więc, e, mogę liczyć na grę tylko i wyłącznie w środku pola, co tak średnio mi się uśmiecha, bo ja raczej mam takie bardziej ciągoty ofensywne. Okej. Tutaj sobie spokojnie rozegramy tą piłeczkę. Okej, świetnie. Dobra, cofnij, cofnij, bo no, bo tak to się zazwyczaj kończy. Tak więc, chyba że nie, właśnie nie pamiętam jaką, jakim ja systemem gram w reprezentacji. Chyba takim, mm, takim jak, e, gram w rzeczywistości, czyli te cztery dwa trzy jeden, więc mogę liczyć na tego podwieszonego napastnika, aczkolwiek nie sądzę, żebym tam ograł Obraniaka, znaczy o, wygrał z Obraniakiem walkę o tą pozycję. No, strzelaj! Aj, kolejna piękna asysta. No właśnie od tego ja jestem, żeby wziąć na siebie obrońców i, i podać jakimś niekonwencjonalnym podaniem prostopadłym. Mhm. Okej. A teraz piękne w, w pierwszej piłki. No ale zobaczcie, ostatni napastnik już nie ma do kogo podać i dlatego to jest... Już gramy bardzo ofensywnym ustawieniem, takie, takie z teoretyczny, takimi właściwie trz-, trzema napastnikami. Więc naprawdę jesteśmy groźni z przodu.
Okej. Dobra. I graj! No, świetna piłka. No i teraz, czy będzie pierwsza bramka Lupkurca w swoim nowym klubie? Słupek. God damn it. <laughs> Oh, fuck. Ale no nic. Udało nam się strzelić bramkę i to jest najważniejsze. Postanowiłem strzelić tak szybko, ponieważ już widziałem, że obrońca mnie dogania. Przecież nie jestem jakimś wirtuozem szybkości. Ale ciekawe, czy mi to, czy mi to zapisało jako asystę. <laughs> Chyba nie. Ale okej. A w sumie tak sobie teraz myślę, że mogłem pójść jeszcze poprosić o podanie i sam wyko- wykończyć tą akcję, ale nie jest źle, naprawdę. Kolejna groźna sytuacja. W końcu się doczekam tego gola. Aj, sorry, sorry. Ale fantastyczna była tamta akcja, no. I o to chodzi właśnie. Możemy się w tym trybie, możemy się skupić cały czas. Nie, nie, aj, nie to, nie ten przycisk. E, chciałem długie podanie, a nie krótkie. E, można się w stu procentach skupić na, na swoim piłkarzu, na, na pilnowaniu swojej pozycji. Okej, świetnie. No, już zaczynam coraz lepiej się rozumieć z drużyną. Fatalnie, fatalnie Lupkurc. Ta zwrotność jest jest no, na nie najwyższym poziomie, powiedzmy. Okej, no to graj tutaj. To może ty. Okej, dzięki. Czy, czy dojdzie? Nie doszedł niestety. Więc no raczej nie uda mi się e, wywalczyć, mm, znaczy się wykonać tego zadania mojego. E, w sensie mieć te czterdzieści procent celności podań, ale to jest, no niestety, gramy z dosyć silnym przeciwnikiem, a zresztą w Bundeslidze są sami silni przeciwnicy. Okej, no jakimś cudem udało nam się przejść, ale no niestety podanie z dużym opóźnieniem, bo kazałem mu wcześniej już podawać, no a niestety nic sobie z tego nie zrobił.